Witajcie kochani! Jak wiecie, jestem mamą małego smyka. W ostatnim czasie śniadania to dla nas rytuał. Przynajmniej dla mnie. Staram się zawsze wymyślać coś nowego i smacznego, żeby smakowało małemu łobuzowi. Więc dzisiejsza propozycja myślę, że również i Wam przypadnie do gustu. Mój synek bardzo je lubi. Kiedyś racuszki twarogowe robiłam bardzo często na weekendowe śniadania. Smaczne i syte nie tylko dla małych brzuszków. Potrzebne składniki: kostka twarogu półtłustego dwieście pięćdziesiąt gramów, dwa jajka, jedna szklanka mąki pszennej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jeden mały cukier waniliowy oraz pół szklanki mleka. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to koniecznie zacznij. Już niebawem na kanale pojawi się więcej takich łatwych, lekkich i przyjemnych przepisów. Twaróg przełóż do miski i rozgnieć widelcem. Następnie wbij dwa jajka, wsyp cukier waniliowy, wlej mleko i całość dokładnie wymieszaj. Na koniec przesiej przez sitko szklankę mąki z łyżeczką proszku do pieczenia.
Ponownie całość dokładnie wymieszaj. Tak przygotowane ciasto smaż na oleju z obu stron na złoto. Odsączone z nadmiaru tłuszczu układaj na talerzu i podawaj z ulubionymi dodatkami.